Nie wytrzymam z moją rodziną. Niedawno przetrwałem trzymiesięczny okres próbny w moim korpo, gdzie pracuję na stanowisku konsultanta marketingowego. Nazwa niby spoko, ale w praktyce pracuję na słuchawce iks de. Z tej okazji w weekend postanowiłem zaprosić rodzinę na obiad. Wynajmuję tylko pokój, ale współlokatorka wyjechała po słoiki, więc miałem wolne mieszkanie. Całe życie próbowałem doprosić się McDonalda od rodziców, ale nigdy mi go nie kupowali. Mówili, że jest niezdrowy i niesmaczny i polski obiad najlepszy. Postanowiłem pokazać im dobrodziejstwa tej restauracji i przy użyciu bonifikarty zakupiłem dwanaście Big Maców po dwa na każdego w łącznej cenie siedemdziesięciu dwóch złotych polskich. Do mieszkania przyszli rodzice, babcia, dziadek i ciocia. Posadziłem wszystkich przy stole i z dumą wyciągnąłem burgery. Spodziewałem się słów zachwytu, zamiast tego wylano na mnie wiadro pomyj. Jak można to jeść? Co to jest? Pytali wszyscy zgromadzeni. Matka nawet zaczęła się tłumaczyć, że w korpo tak już mają ci młodzi. Na to babcia odpowiedziała, że zaraz mnie naprostuje. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale nawet najgorsze obawy nie przewidywały tego, co miało się za chwilę wydarzyć. W kuchni powstała linia demontażowa wspaniałego dzieła amerykańskiej technologii gastronomicznej. Babka wykładała burgery z pudełek, ciotka wyciągała z nich mięso i z uwagą każde wycierała z sosu. Na samym końcu matka zrzucała surówkę oblepioną serem i sosem do salaterki z dymionego szkła. Niechcianym odpadem były bułki lądujące w foliowej reklamówce.
Taka sztuczna ta bułka, że zjesz dwie i zaczniesz świecić. <laughs>
Powiedziała seniorka. Ale chleb to chleb i wyrzucić nie można, dodała ciotka. Nakarmimy nimi tych najbardziej potrzebujących. Oczywiście miała na myśli wyjebanie bułek na trawnik przed śmietnikiem. Trawnik to za dużo powiedziane, klepisko wydeptane przez gołębie dokarmiane czerstwym chlebem. Później te same ptaki srają na zagraconych balkonach tych, którzy je karmią. Tak właśnie wygląda każdy kolejny cykl polskiego Matrixa. No to wszystko zacząłem głośno protestować. Zawsze mi mówili, aby ludzką pracę szanować, a właśnie niszczą wysiłek pracowników restauracji McDonald's. Ojciec jak tylko to usłyszał, to zaczął narzekać, że to on ciężko pracuje w fabryce opon. Jego pracy nikt nie docenia. Bez jego opon to składników na te hamburgery nie mieliby jak dowieść. Co z tego, że opony, które robi, są chujowe i kupuje je tylko on i jego koledzy z fabryki, chociaż nawet oni nie. Pokryjomu wytaczają je, kiedy nikt nie patrzy. Kiedy ziemniaki się ugotowały, to momentalnie zostały zgwałcone tłuszczkiem i obowiązkowym dodatkiem w postaci połowy kostki masła. Ciotka rozpoczęła podgrzewanie kotletów na głębokim oleju, a matka do surówki odzyskanej z burgerów dodała pokrojone ogórki kiszone. Wszystko zostało połączone na talerzach w iście salomonowym stylu. Każdy miał porówno, ale też według potrzeb. Dlatego ojciec dostał największą porcję kartofli i aż pięć kotletów. Goście ze smakiem zajadali gwałt na amerykańskiej kulturze. Z jedzeniem w ustach głośno komentowali. O, Takie jedzenie to dobre, a nie te fast foody. Widzisz, synek, te hamburgery to niezdrowe są. Kilka takich sam będziesz gruby jak te Amerykany. Nie rozumiem logiki starych ludzi. Z ziemniaków tłuszcz się wylewał, a kotlety ociekały olejem. Ale to od McDonalda się tyje. A od domowego nie. Domowe jedzenie zawsze jest zdrowe. I kiedyś usłyszałem, że nawet lecznicze. Na koniec jeszcze ojciec się w mnie wkurzył, mówiąc: Widzisz, synek, tak się przygotowuje polski obiad.